Witam w kolejnym odcinku serii Pike Time, w którym dziś nie będziemy pokazywać przynęt, a trzy topowe kołowrotki do połowu szczupaków. Krótkie trzy zdania po każdym z nich. Na początek leci najbardziej chyba znany i rozpoznawalny kołowrotek na rynku, czyli model Zauber. Model Zauber jest wyposażony w aluminiowe body, dodatkowo przekładnię ślimakową, co czyni kołowrotek bardzo mocnym, pancernym na uszkodzenia mechaniczne, no i przede wszystkim konstrukcyjnie bardzo silną maszyną. Dodatkowo firma Ryobi udziela 5-letniej gwarancji na wszystkie swoje kołowrotki. Następną odskocznią od modelu Zauber będzie na pewno model Fuego z serii Light and Touch z Daiwy, czyli z serii kołowrotków bardzo mocnych, ale bardzo lekkich. Kołowrotek Fuego został wyposażony w rotor Zion wykonany z karbonu, co czyni go jeszcze lżejszym. Siła nacisku hamowania na tak ten mały kołowroteczek wynosi aż 12 kg. Dodatkowo model Fuego posiada smar magnetyczny typu Maxilt, co powoduje, że kołowrotek jest bardziej uszczelniony, odporny na zanieczyszczenia, jak i wodę. No i na koniec pozwoliłem sobie zostawić takie wypośrodkowanie między ciężkim Zauberem a bardzo lekkim modelem Fuego, czyli model Ultegra. Nowa Ultegra z Shimano została wyposażona w jeszcze wyższą szpulkę do oddawania bardzo dalekich rzutów. Oczywiście cechuje je typowa maślana praca, która jest charakterystyczna dla wszystkich kołowrotków Shimano. Jest to sprawka mikromodułowych zębatek, które zostały zastosowane w tym kołowrotku. Dodatkowo odkuwana na zimno przekładnia typu Hedging powoduje, że kołowrotek Ultegra jest bardzo mocnym kołowrotkiem do łowienia cięższymi przynętami i w trudnych warunkach. Także myślę, że pokrótce opowiedziałem o trzech moich typach kołowrotków na szczupaki. Zachęcam do zapoznania się z ofertą i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym już wracamy do naszych przynęt. Siemano.